Cześć! Dziś Wam przedstawię grę, w którą można zagrać wraz ze znajomymi. Możecie wcielić się w drużynę wojowników, gdzie weźmiecie udział w wyprawie po złotą skrzynię z ciekawymi nagrodami. Zostać na przykład obrońcami galaktyki przed najazdem złych robotów, bądź nawet drużyną piratów, gdzie waszym zadaniem będzie pokonanie strażnika i ucieczka z wyspy wraz ze złotem.
Rec Room to gra społecznościowa, w której oprócz grania razem ze znajomymi możecie zagrać przeciwko sobie, na przykład w paintball, gdzie jesteście podzieleni na drużyny. Graliście w Call of Duty? W Rec Roomie jest odwzorowana mapa Nuketown. Tam będzie możliwość zagrania w tryb każdy na każdego. Praktycznie każda gra, jaką jesteś sobie w stanie wyobrazić, została przeniesiona do świata Rec Room, ponieważ społeczność gry jest bardzo aktywna i stale dodaje nowe przygody. Możesz spotkać się ze znajomymi z całego świata, bądź poznać nowe osoby, z którymi będziesz mógł porozmawiać. Wracając do przygód, o których opowiadałem we wstępie. Quest for the Golden Trophy. Tutaj możemy zagrać w aż cztery osoby, gdzie za pomocą mieczy, łuków, kuszy czy tarczy będziemy przechodzić przez serię pokoi, w których aż roi się od przeciwników. Rozgrywka ta jest nastawiona na współpracę, ponieważ bez niej ciężko będzie nam przejść tą przygodę oraz kolejne. The Rise of Jumbotron. Uwaga! Złowieszcze roboty nadciągają. Połącz siły ze swoimi znajomymi i rozgrzej atmosferę, strzelając za pomocą różnych laserowych pistoletów. Mamy tu do wyboru pistolet, shotgun, railgun oraz karabin maszynowy. Od razu ostrzegam, jest to chyba najcięższe zadanie, które gra przed nami stawia. Isle of Lost Skulls. Ucieknij razem z drużyną piratów z wyspy, zabierając razem ze sobą skarb. Jest to dobra mapka, której głównym motywem są bardziej łamigłówki niż tak jak w poprzednich przygodach walka. Chociaż tutaj walki też nie zabraknie.
Rec Room to bardzo rozbudowana gra, która stawia na współpracę oraz dobrą zabawę. Dlatego spróbuj swoich sił wraz ze znajomymi w V R Studio. Docieramy już do końca naszego filmiku. Jeśli Ci się spodobało, zaobserwuj nas na portalach społecznościowych. Do zobaczenia już w następnym materiale.